Witam Was serdecznie. W ostatnich dniach wiele osób pyta się mnie o łokieć golfisty, łokieć tenisisty, ból w przedramieniu. Czy to jest prawda i czy to jest możliwe, że ból ten występuje z powodu nierównomiernego naprężenia i siły zginacza do prostownika i takie tam historie, tak? Ból w zginaczach, tudzież w prostownikach palców, nadgarstka, czyli w całym przedramieniu, tak, jest bardzo częstą przypadłością wielu osób na siłowni. Pojawiają się bóle w łokciu. U mnie pojawiły się bóle w łokciu od tego, że nie do końca łokcie prostowałam podczas podciągania. Podciągałam się bardzo dużo na drążku, więc to był jakby problem numer jeden.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No tak, za łatwo.
Trzeba zająć się sobą i trzeba zająć się tym, co jest najważniejsze do zrobienia. Jeśli chodzi o planowanie i pisanie własnych planów treningowych, rzeczą, która mnie zastanawia niewątpliwie i to bardzo mocno, jest czemu wybieracie ćwiczenia, które sprawiają Wam dolegliwości bólowe. Tudzież robicie dalej te ćwiczenia, które sprawiają Wam dolegliwości bólowe. Robicie prostowanie na triceps, tak zwane czachołamacze i boli mnie łokieć przy tym. To czemu nie odpuścisz tego ćwiczenia na jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie? Może Twoje mięśnie nauczą się nowego ruchu, może Twoje mięśnie nauczą się czegoś innego i zapomną o tym, żeby nadmiernie się w jakiś ruch angażować. W związku z czym w planowaniu właściwym swojego treningu powinniśmy jeden dzień w ciągu tygodnia, w ciągu jednego dnia ustalić sobie rehabilitacyjne ćwiczenia, tak? Nawet rozmawiałam o tym z Tomem Martinem, który stwierdził, że oj, ja cały czas zapominam o tym, żeby robić te rehabilitacje. No właśnie to jest niesamowicie ważne, bo nasze ciało, jeżeli jest wystawiane kilka razy w tygodniu, 2-3 razy w tygodniu na ciężkie treningi, ciężkie ciężary, no nie czarujmy się, ale też potrzebuje rehabilitacji. Jeżeli macie możliwość chodzenia do fizjoterapeuty raz w tygodniu, No to super. Nie każdy jednak może sobie pozwolić na takie rzeczy, w związku z czym dobrze jest samemu być świadomym, co robimy, co się dzieje, gdzie mamy nadmierne napięcie i w jaki sposób dobrymi ćwiczeniami, tudzież dobrymi ciężarami można dane dolegliwości wyeliminować. I właśnie jeden dzień takich typowo rehabilitacyjnych ćwiczeń w bardzo, bardzo dobry sposób przygotuje nas, tak jak przygotowuje mnie na przykład, do kolejnej sesji treningowej i do rozpoczęcia kolejnego tygodnia treningowego w pełni zregenerowanym ciele. Jak to jest z ciężarami? Czy konieczne jest używanie odpowiedniego ciężaru, aby zaktywować odpowiednie jednostki motoryczne i odpowiednie mięśnie? Takie pytanie? Pewnie, że tak. Mianowicie, dany mięsień pod wpływem ciężaru 5 kg może w ogóle nie reagować, natomiast pod wpływem 8 kg może reagować. I to bardzo dobrze, tak? Najprostszym tego przykładem jest moje ćwiczenie rotatorów, podczas których przy ciężarach typu 5 kg, 6 kg, 7 kg ja czuję bark. Cały czas czuję bark. W związku z czym zwiększam ciężar. Przy ciężarze 8 kg, 9 kg mój bark przestaje być aktywny, czuję tylko i wyłącznie rotatory. No, ważne jest, aby dobrać odpowiedni ciężar, aby pobudzić odpowiedni mięsień.